Idą pierwsi ludzie. Dziś zabieram Was na Targi Rzeczy Ładnych, gdzie wystawialiśmy się przez cały weekend z naszą ceramiką. Same przygotowania do targów trwają parę tygodni, ale w piątek, czyli dzień przed samymi targami, jest taka kulminacja, kiedy to musimy rozładować ostatnie piece z ceramiką, zrobić najbardziej potrzebne zdjęcia, zapakować wszystko do pudeł i zawieźć, rozstawić stoisko na samej hali. Na targach będą też nasze pieski kominkowe, czyli nasz nowy projekt, który będzie pierwszy raz do zobaczenia na żywo. Każdy piesek jest numerowany i prowadzę takie swoje wewnętrzne małe archiwum, dlatego jeszcze zanim zawieziemy pieski na targi, zrobię każdej sztuce zdjęcie. To druga dostawa piesków kominkowych i udało mi się zrobić ich na targi 16 sztuk. Pora się wziąć za pakowanie ceramiki, a trochę tego mamy. Pa! Ostatnie rzeczy wieziemy właśnie na targi i zaraz się rozstawiamy. Rozstawiać stoisko na targach w piątek można już od 16 do 21. My przywieźliśmy dodatkowy stół i jeszcze taką kratkę, żeby powiesić na niej logo Trzask. Ja zawsze zaczynam od położenia obrusu już na stoły, które udało nam się zamówić na same targi. Potem zaczynam rozstawiać pudła i układać ceramikę. Bardzo lubię tę atmosferę właśnie w piątek. Wszyscy się rozstawiają, dyskutujemy o tym, co ustawić i jak. I zawsze chcemy zrobić jak najwięcej w piątek, żeby nie musieć się zrywać w sobotę bardzo rano i ustawiać stoiska na nowo. Na targi staramy się wziąć jak najwięcej naszych wzorów, szczególnie tych popularnych staramy się zrobić jak największe ilości. Zdecydowanie na tych targach najbardziej popularnym wzorem był kubek z jamnikiem, kubek z kotem, z bosówą, gąską i oczywiście tygrysy i lamparty, czyli nasz trzaskowy klasyk. System mam taki, żeby jak najwięcej rzeczy rozstawić na stole, a to, co się nie mieści, wkładam w pudełkach pod stół i w trakcie dnia będę to uzupełniać.
Tym razem na targi przywieźliśmy też plakietki z poprzednich edycji, ponieważ Targi Rzeczy Ładnych kończą właśnie 10 lat, więc chcieliśmy to jakoś ładnie podsumować.
Lecimy.
Dzień pierwszy przed nami. Jest sobota rano, my właśnie byliśmy w pracowni wyjąć dwa ostatnie piece i właśnie jedziemy na halę, wszystko rozpakowywać i zaczynamy o 11. Jak tam, Olo? Jesteś gotowy na pierwszy dzień?
No pewnie. Jedziemy z ostatnim transportem. Zapas picia i snaków na targi też jest przygotowany. Nastroje dobre.
Hej, Asia! Dotarliśmy na targi, dowieźliśmy jeszcze pieski kominkowe. Jest już też z nami Maria, która będzie nam pomagać w pakowaniu. Rozstawiamy ostatnie rzeczy, idziemy po kawkę i czekamy na pierwszych gości. Nie udało mi się wszystkiego nagrać, ale będę Wam pokazywać godzina po godzinie, jak wyglądało nasze stoisko.
To wygląda. Nie wiem, czy to nie jedna z najładniejszych edycji targów, więc w imieniu całej naszej trójki, Ajki, Ani, swoim i ekipy TRL bardzo się cieszymy, że możemy.
Pierwszy dzień za nami, właściwie jest 19 i zostało nam tyle rzeczy. Ale to jeszcze nie koniec pierwszego dnia, bo wieczorem jest gala na dziesięciolecie Targów Rzeczy Ładnych, w której mieliśmy okazję wziąć udział.
I mamy tutaj scenariusz, który się zmieniał. No i w ogóle, więc wybaczcie nam, bardzo prosimy. Ale bardzo się staramy i woleliśmy, żeby to było.
Co między słowami? Czy coś jest nie tak?
I strasznie nam miło, że możemy nagrodzić dzisiaj Monika Skorupska.
Zapraszamy Trzask Ceramics. Marta Gawniarz i Olek Kozielski.
Robię POV!
Trzask Ceramics. Widzieliście ich tabliczki z tych edycji? To było super.
O, yeah. Dziękujemy.
Elo.
Elo! Bardzo wrażę. I muszę powiedzieć, że mój poziom energii jest tak niski, że nie wiem, jak dzisiaj dam radę. Zobaczcie, jak ładnie pada śnieg. I tak, dzisiaj mam nadzieję, że uda nam się sprzedać większość rzeczy. Będziemy wracać na pusto do pracowni. Tyle śniegu, że Olo wyszedł wcześniej, żeby odśnieżać furę. Hejo! Hejka!
Hejka. Bliżej niż dalej.
Tak.
A, pani chce zaparkować. Się jedzie po śniegu.
W niedzielę rano udało nam się jeszcze rozpakować dwa ostatnie piece i przywieźliśmy to wszystko na stoisko. Idą pierwsi ludzie. Ola! Pączki! Na stoisku już mało rzeczy i to świetny moment, żeby trochę pochodzić po hali, odwiedzić znajomych i zobaczyć, co mają fajnego. Piękne i kolorowe ubrania od Aurelii. Wyszłam właśnie w tym kubraczku. Pięknie toczone na kole miski od Łezki Studio. Jakbym miała zakładać do końca życia tylko jedną biżuterię, to na pewno byłaby ta od Mar. Szczególnie podoba mi się ich nowa kolekcja, gdzie motywem przewodnim są wisienki, torty i mieli też piękną oprawę stoiska. Wszystko było w falbankach, niebieskich materiałach i z różową kokardą. Poznałam też nowe studio ceramiczne Mozi Ceramika. <laughs> Autor tego! U Nodi oprócz kolorowej ceramiki przepiękne meble. Bardzo podoba mi się ten nowy kolorowy regał. U Paititi piękne, kolorowe, jesienne kolorki. Ja upolowałam taki zielony kubek. Następne stoisko to Mru i Kamila. Dziewczyny stworzyły jakiś czas temu zeszyt kreatywny, który jest wypełniony opowieściami i nadaje się do rysowania i pisania w środku. Spójrzcie na to fantastyczne stoisko. Najbardziej podobają mi się te dwa kuce w tle. Następnie zaszliśmy do Natalii, która prowadzi Hygge Twist, a tutaj piękne duńskie kieliszki. Po sąsiedzku Merki Ceramika z absolutnie pięknym stoiskiem i oczywiście ręcznie robiona kolorowa ceramika. Na końcu stoisko Asi Wojniłko z kolorową ceramiką i pięknymi, pięknymi plakatami. Wyszłam od niej właśnie z tym kubeczkiem.
Dobiła 19 w niedzielę, a to oznacza, że możemy zacząć się pakować. Całe szczęście rzeczy zostało nam niedużo, bo dosłownie dwa pudełka ceramiki. Dalej jestem absolutnie w szoku, ile rzeczy się sprzedało, w jak dużych ilościach nas odwiedziliście i jak dużo miłych słów od Was usłyszałam. Dziękujemy wszystkim tym, którzy do nas przybyli, a Targom Rzeczy Ładnych jeszcze raz życzymy wszystkiego najlepszego z okazji 10 lat wspaniałych, wspaniałych targów. Pa!